Czy mózg człowieka z wiekiem się kurczy? Tak, z wiekiem ludzki mózg może ulegać naturalnemu procesowi kurczenia się, który jest związany ze starzeniem się organizmu. Proces ten, nazywany atrofią mózgu, polega na zmniejszaniu się objętości i masy mózgu wraz z upływem lat. Istnieją różne czynniki, które mogą wpływać na proces kurczenia się mózgu wraz z wiekiem. Takie jak, po pierwsze, zmniejszona liczba komórek mózgowych. Wraz z wiekiem może dochodzić do utraty komórek mózgowych, co przyczynia się do zmniejszenia objętości mózgu. Po drugie, zmniejszenie połączeń między komórkami. Proces starzenia się może prowadzić do zmniejszenia liczby połączeń między komórkami mózgowymi, co może wpływać na funkcjonowanie mózgu. Po trzecie, zmiany strukturalne. Z wiekiem mogą występować zmiany strukturalne w mózgu, takie jak zmniejszenie wielkości poszczególnych obszarów mózgu, co może wpływać na funkcje poznawcze i pamięć. Po czwarte, zmniejszenie objętości płynu mózgowo-rdzeniowego. Wraz z wiekiem może dochodzić do zmniejszenia objętości płynu mózgowo-rdzeniowego, co może wpływać na prawidłowe funkcjonowanie mózgu. Jednak warto zauważyć, że proces kurczenia się mózgu wraz z wiekiem jest naturalnym zjawiskiem i nie oznacza koniecznie utraty funkcji poznawczych czy pamięci. Istnieją również działania, które można podjąć w celu wspierania zdrowia mózgu i opóźnienia procesu starzenia się mózgu, takie jak zdrowa dieta, regularna aktywność fizyczna, aktywność umysłowa, odpowiedni sen czy unikanie szkodliwych substancji.